Cześć, zaprezentujemy Wam dzisiaj samochód, który dostaliśmy od bezdomnego pana Stanisława z Warszawy. Niestety on zmarł, ale ja dzisiaj zaprezentuję Wam najnowszego Maybacha. Zapraszam. Cześć, dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować dosyć skromny samochodzik, jakim jest Maybach. Najnowszy Maybach, tegoroczny, dwa tysiące dwudziesty drugi, S pięćset osiemdziesiąt Maybach. Mówię skromny, dlatego że no, Maybach raczej nie może być skromny, ale ten jest tak wystylizowany, żeby się jak najmniej rzucał w oczy, a i tak nie jest łatwo. Jest pełny dechroming, nie ma nic chromowanego, wszystko jest na czarno. Lakier seryjnie jest czarny, normalny, błyszczący, Obsidian Schwarz, natomiast cały został zabezpieczony satynowym P P F-em, więc jest taki efekt fajnego matu satyny. Felgi zostały również oklejone, co ciekawe, na czarno, więc wszystko jest do przywrócenia do oryginału, bardzo łatwe w razie potrzeby. No i wszelkie listwy, znaczki, emblematy zostały pousuwane i zostawione tylko emblematy Maybacha, również przerobione na czarno. To tak jeśli chodzi z zewnątrz. No, obecny Maybach to już nie jest taki Maybach jak kiedyś, to już jest w zasadzie zwykła, zwykła S-klasa, natomiast no, jest sporo różnic. Różnice widzi się głównie we wnętrzu, do którego zaraz przejdę, ale na razie popatrzmy sobie na niego z zewnątrz, bo jest to kawał bardzo dużej i długiej limuzyny. Widać to właśnie po tylnych drzwiach, które są dłuższe niż w seryjnej krótkiej S-klasie. Koła nie są tutaj zbyt okazałe, zbyt wielkie, bo taki był zamysł przy konfigurowaniu tego egzemplarza. Jeśli mamy koła dziewiętnastocalowe, to jest dwa pięć pięć na cztery pięć, no to mamy tę opcję bardzo yy, dobrego kąta skrętu tej tylnej osi, co też jest tutaj innowacją. Yy, też Wam to pokażę dal-, w dalszej części. No i z tyłu bardzo skromna, zwykła S-klasa, tylko jedynie ten znaczek zdradza to, z czym mamy do czynienia. Końcówki układu wydechowego również nie są srebrne, tylko czarne. Samochód też ma dodatkowo przyciemnione szyby, tak żeby się wszystko układało w jedną całą skromną <laughs> całość.
Kluczyk jest jak w zwykłej S C, tylko ma logo Maybacha. No i te klamki się teraz nam wysuną. Nie do końca udane moim zdaniem rozwiązanie. Wnętrze tu akurat też jest skonfigurowane dosyć tak skromnie, bym powiedział. Jest dosyć ciekawy kolor tapicerki, wszystko inne jest czarne. Mamy tutaj też te elementy z tymi klasycznymi paseczkami na dekorach. Usiądę sobie. No i tak naprawdę to mamy zwykłą nową S-klasę W dwa dwa trzy, yy, czyli ten duży ekran a la Tesla. Oczywiście tu są wszędzie nakładki Maybacha, tak jak widzimy. O, już ambient light nam się zapalił. E, bardzo dużo ciekawych kolorów, to zaraz też wszystko pokażę, bo to są takie bajery dosyć interesujące. Zegary też mają wszystkie opcje zmiany, tak w zasadzie wszystko tak jak w klasycznej S C. Serdecznie witamy. No i mamy ten duży tablet. W sumie nie pokazywaliśmy Wam jeszcze nowej S-klasy na ramach, na łamach naszego kanału, więc tutaj tak pokrótce to zrobię, a jak będą warunki pogodowe, to sobie też po prostu pojeździmy i, i pokażę Wam wszystko, jak to działa, no bo odczucia z jazdy są naprawdę ciekawe. To auto jest no, w zasadzie nowe, bo ma raptem niecałe siedem tysięcy kilometrów przebiegu. Aha, jako ciekawostkę też Wam powiem, że całe wnętrze też jest zabezpieczone P P F-em, wszelkie te listwy, nawet ekrany i tak dalej, żeby się mniej palcowały i nie rysowały. Wszystko tu jest pozabezpieczane. Dużo jest ciekawych bajerów w postaci tej nawigacji z rozszerzoną rzeczywistością. Pokazują nam się strzałki, tutaj obraz z kamery i te strzałeczki na head-upie, tak jakbyśmy grali w stare G T A. Po prostu jak jedziemy, to wirtualnie widzimy przed sobą strzałeczki, w którą ulicę mamy skręcić. Jest to dosyć ciekawe zjawisko. Dobra, dość pierdzielenia tutaj, bo tutaj to powinien siedzieć szofer, a pan prezes albo inny, albo inny władca, czy biskup, czy ojciec, albo dyrektor, albo dwa w jednym, siada tutaj. Zanim wsiądę, to wam pokażę, ile tutaj jest miejsca. Przedni fotel jest tylko minimalnie przesunięty do przodu, więc miejsca jest sporo. Mamy oczywiście na progach podświetlane logo Maybacha. Pozwolicie, że sobie usiądę. Nie będę na razie zapinał pasów, bo nigdzie nie jedziemy, ale pokażę Wam ciekawostkę, bo mamy tutaj pierwszy raz w historii do czynienia z tak zwanym beltbagiem, czyli airbagiem w pasie bezpieczeństwa. To się nadmuchuje i tutaj jest właśnie napisane beltbag.
Także taka mała ciekawostka. Oczywiście poduszeczka dodatkowa Maybacha, tutaj mięciutka. Bardzo ładnie można się sobie tutaj pod głowę to podłożyć. Tutaj akurat nie ma tych dodatków, które można sobie dołożyć nawet do zwykłej klasy, czyli te dodatkowe ekrany, cały ten pakiet tutaj z tym tunelem, bo tutaj był pomysł na to, żeby ta wersja była jednak pięciomiejscowa i jest taka opcja, tak jak widać, mamy ten trzeci pas. Można to skonfigurować no, według swoich preferencji, wtedy tu mamy taki tunel z miejscem na kieliszki i tak dalej, i tak dalej. Natomiast tutaj jest to dosyć, jak cały czas powtarzam, skromnie. Tutaj mamy ten tablet, który możemy sobie też wypiąć. Wszystko się dzieje oczywiście automatycznie, elektrycznie. No i sterujemy w zasadzie wszystkimi ustawieniami, czy tego właśnie ambient light, kolorów, czy komfortem. W komforcie mamy właśnie też to oświetlenie, mamy fotel, pozycję, klimatyzację foteli, ogrzewanie. Naprawdę <laughs> jest tutaj czym się pobawić. Na przykład teraz wcisnąłem ten przycisk, zobaczcie, co się dzieje z przednim fotelem. Wybrałem sobie pozycję taką leżącą. Pan prezes teraz musi odpocząć. Dzieje się to dosyć wolno, ale cała ceremonia też jest ciekawa. O, tam się już odsunęło, złożyło. Teraz ja się zaczynam rozkładać. Mhm. Tu też jest mięciutka poduszeczka, bardzo skórzana. I zaraz jeszcze się, o tutaj taki wysunie na stopy. <laughs> Taborecik. <laughs> No i powiem Wam, że nawet z moimi gabarytami jest tu naprawdę wygodnie, jak sobie jeszcze zamknę drzwi. Oczywiście są dociąganie drzwi, jest dociąganie drzwi, są też roletki, nawet też w tych małych szybkach tu z tyłu. Właśnie mi podano pas, prawie jak w seku, nie będę go zapinał, bo nigdzie się nie, na razie nie wybieram. No i w zasadzie pan kierowca robi swoje, a ja mogę odpoczywać. Naprawdę jest tu wygodnie. Naprawdę jest wygodnie. Jest bardzo przyjemnie. Teraz jednym przyciskiem mogę powrócić do pozycji takiej normalnej. Mamy oczywiście alkantarę na suficie. Mamy tutaj sterowanie układem klimatyzacji i ogrzewania. To są jakby standardy. Tu mamy ładowarkę indukcyjną. No to takie pierdoły, o których w ogóle szkoda czasu opowiadać, bo to są oczywiste rzeczy. Natomiast co jest ciekawe i co bym Wam chciał pokazać, to to, że O, możemy sobie też popatrzeć na chmurki albo słońce. Odsłania nam się tutaj wszystko. Mamy jakby cały szklany dach podzielony na dwie części i możemy sobie to wszystko poodsłaniać, pozasuwać wedle uznania. No i oczywiście ciekawa rzecz jest lodówka. Jest lodówka, która naprawdę nieźle chłodzi. No i w lodówce na wszelki wypadek zawsze jest schłodzony kieliszek. Na wszelki wypadek, w razie czego mamy butelkę szampana. Nigdy nie wiadomo, co nas zaskoczy po drodze. Więc lodóweczka jest całkiem pojemna. Dwie butelki szampana się mieszczą i w zasadzie trzy kieliszki nawet. Mm, zaraz Wam też pokażę, ile miejsca w bagażniku zabiera ta lodówka, bo jednak jest ograniczona pojemność wtedy bagażnika, ale też łatwo można ją wypiąć, jeśli nie korzystamy. No ale jeździć Maybachem, nie korzystać z lodówki to wstyd, więc raczej to będzie najbardziej używane akcesorium z tego auta, moim zdaniem. Jeszcze Purple Snake'a trzeba włączyć. Chociaż w zasadzie chyba jest, bo jest teraz jakiś taki niebieski kolor. To wszystko w ogóle jako ciekawostka, to nie jest już taki, taka listwa LEDowa, tylko to jest cały taki panel, który może zmieniać kolory w każdym swoim zakresie, że tu mamy jakiś biały, tu mamy różowy, to wszystko się przenika i to auto mówi do nas wręcz kolorami. Jeden kolor weźmiemy i ustawimy. Jest cały suwak. O! Czy to jest ten Purple Snake? Może być. Chociaż ja też bardzo lubię, o. Ten róż też ma coś w sobie. Więc jak się komuś nudzi w trasie, to naprawdę nie trzeba grzebać w smartfonie, wystarczy na tym tablecie się pobawić i czas mija bardzo szybko i w komfortowych warunkach. Co do samych właściwości jezdnych, no auto po prostu płynie, tak? Zawieszenie Active Body Control, te wszystkie najnowsze wynalazki, nowinki Mercedesa faktycznie tutaj działają i nie czujemy w ogóle, że jedziemy. Każda nierówność to jakbyśmy po prostu płynęli bądź lewitowali. To jest super, jest bardzo też cicho w tym aucie. Silnik, no tutaj mamy wersję akurat z silnikiem V osiem, ono ma tam pięćset trzy konie, nie jest jakoś super mocny, natomiast wystarcza w zupełności do wygodnego poruszania się, bo prędkość i tak jest ograniczona do dwustu pięćdziesięciu na godzinę, on robi cztery osiem sekundy do setki, więc i tak jest, uważam, całkiem nieźle. Jest też wersja V dwanaście S sześćset osiemdziesiąt, która jest wyjściowo też sporo droższa, natomiast w osiągach tam ma sześćset dwanaście bodajże koni, nie ma aż tak wielkiej różnicy. Ta konfiguracja tutaj, mówię, nie jest jakaś super wypasiona jak na, na możliwości Maybacha, kosztuje w okolicach miliona złotych. Czyli jak na Maybacha całkiem skromnie bym powiedział.
No tu oczywiście sterujemy też fotelami, to też jest nowość w tej S-klasie bieżącej. Te wszystkie przyciski od sterowania fotelami z przodu, z tyłu nam się już nie ruszają. Jest tylko bardziej dotykowo to działa. Dotykamy w tym miejscu i po prostu dzieje się wszystko. Nie czuć wyraźnego takiego kliku i przesunięcia przycisku. Trzeba się do tego przyzwyczaić. Nie jestem fanem tego rozwiązania, ale jak już się dłużej pojeździ, to da się z tym żyć. Natomiast uważam, że jest mniej wygodny od tego poprzedniego. Pokażę Wam tę tylną skrętną oś, bo to jest naprawdę niezły bajer. Muszę odpalić auto, kawałeczek ruszę i skręcę na maksa i obserwujcie, co się dzieje z tylnym kołem. Wyglą- będzie wyglądało jak w jakimś powypadkowym aucie, które za grubo szło boczurem i walnęło w krawężnik. No oczywiście jest to miękka hybryda, więc też słyszeliście, jak odpalił, nie? Takie czasy. Zgaszę, bo trochę wstyd, to w ogóle nie brzmi. No ale nie taki jest zamysł Maybacha. O, teraz fajnie też to logo Maybacha tutaj widać na tym ekranie przed kierowcą w tle. Yy, więc yy, sami musicie przyznać, że nieźle to wygląda. I naprawdę bardzo długa limuzyna, a parkuje się nią jak, nie wiem, jak C-klasą, nawet chyba lepiej. Jest niesamowicie zwrotna i to też pomaga przy wyższych prędkościach, bo ta tylna oś wtedy w kierunku zakrętu skręca, zgodnie z kierunkiem zakrętu, a nie przeciwnie jak w przypadku parkowania, i zacieśnia zakręty, dużo lepiej się to auto prowadzi też jak auto o dużym, dużo mniejszym rozstawie osi, więc to naprawdę jest fajny bajer w tych nowych autach. B M W też coś takiego stosuje, natomiast tutaj ten kąt dziesięć stopni no robi robotę, robi robotę. Logo Maybacha też krzyczy do nas tutaj z kierownicy. Kierownica jest oczywiście tutaj, ma czarne drewno, tu ma skórę. Skóry i, i wszelkie elementy przeszycia naprawdę są rewelacyjnej jakości. Tu w ogóle nie ma żadnych zastrzeżeń. No czuć, że to jest po prostu dobra jakość i też dobry montaż, spasowanie.
Żadnych uwag po prostu. Cały ten system Hey Mercedes też bardzo fajnie działa w nowej S-klasie, bo trochę pojeździłem nowymi S-klasami już i potestowałem. Zaraz zresztą zobaczymy, jak tutaj to będzie działać. Hey Mercedes,
Słucham.
opowiedz mi kawał.
Jak się nazywa człowiek, który mierzy łodzie od środka? Włodzimierz.
Ha, ha, ha. Pozdrawiamy pana Karola. Ale działa to na tyle intuicyjnie, że nie musimy dokładnych adresów podawać, albo jak chcemy coś zjeść, to mówimy po prostu: Hej Mercedes,
Tak, proszę.
jestem głodny.
Znalezione zostały te wyniki. Dokąd chcesz jechać?
No i sobie wybieramy najbliższe restauracje.
Czy możesz to powiedzieć jeszcze raz?
Anuluj. Aż tak głodny jeszcze nie jestem. Ale również sterujemy wszelkimi rzeczami na pokładzie głosowo. Na przykład mówimy: Hej Mercedes,
Tak, proszę.
zimno mi.
Uruchamiam ogrzewanie fotela.
No właśnie. Pani Mercedes włączyła mi ogrzewanie fotela, zaraz będzie mi cieplej.
Znalezione zostały te wyniki.
Dobra, już, cicho, spadaj, zamknij się.
Dokąd?
Nie chcę cię.
Czy możesz to powiedzieć jeszcze raz?
Anuluj. <laughs> No i właśnie tak jak jedziemy sami w trasie, to możemy się e, porozumiewać prawie jak z żoną. Można się z nią pokłócić, zdenerwować się na nią, bo nie robi tego, czego oczekujemy, więc jest wesoło. Natomiast i tak to nieźle działa w porównaniu do poprzednich wersji, które też testowałem. Pokażę Wam jeszcze bagażnik, a raczej właśnie jak wygląda ta lodówka od strony bagażnika. No trochę miejsca zabiera, już jak jedna walizka. Natomiast łatwo można ją sobie wypiąć, zabrać, zostawić w garażu, no i mamy wtedy, no bagażnik i tak jest dosyć duży, więc nie ma co narzekać. W końcu w Maybachu nie wozi się rowerów i ziemniaków luzem, więc nie ma tragedii. Tutaj jest oczywiście też miejsce na y, korek wstydu. Bez przejściówki może nam wejść w razie potrzeby. Y, I co? No samochód jest wystylizowany dosyć tak, y, ja uważam ciekawie, na takiego czarnego bandziora. Ponieważ, no tak jak widać, nie ma żadnych chromów, wszystko jest oklejone na czarno. Lakier jest czarny, matowy, klameczki, wszystkie detale łącznie z felgami są czarne. Te felgi mogłyby być większe, natomiast już wtedy nam wypada ten duży kąt skrętu, zmniejsza się znacząco, więc yy, uważam, że to jest akurat dobry wybór. I mamy jeszcze dosyć wysoki profil. Przy dziewiętnastce mamy czterdzieści pięć z tyłu. Jest kawał balona, który też sprawia, że auto jest jeszcze bardziej komfortowe na nierównej drodze.
Na, tutaj na pokrywie silnika, silnika Wam nie będę pokazywał, bo tam jest kupa plastiku, klasyczne cztery zero V osiem biturbo, nie ma w ogóle czym, o czym opowiadać i czym się chwalić. Ta listwa też jest dosyć ciekawa, tutaj z tym garbem, też ją fajnie widać z pozycji kierowcy. No tutaj dużo tych radarów, kamer i tak dalej. Tu mamy też oczywiście napis Maybach. Wszystko jest na czarno, więc nie rzuca się aż tak w oczy, ale mimo wszystko i tak na ulicy widać, że to jest Maybach. Ciekawostką jest też tutaj ten Digital Light, to też się pojawiło właśnie dopiero w tej generacji S-klasy. Tutaj światło, reflektor główny, już podaje się to wszystko w megapikselach, bo światło jest tak sprytne, mądre i inteligentne, że potrafi nam wycinać dosłownie po pikselu wiązkę światła, żeby nikogo nie oślepiać, ale też dodatkowy jest bajer, że na tym rzucie światła przed autem może nam na przykład wyciąć i narysować zebrę, przejście dla pieszych, albo ostrzeżenie o robotach drogowych i taką logo takiej ikonkę koparki. To jest po prostu jakiś kosmos, co się dzieje tutaj z tymi światłami. I obecnie jest to chyba jedno z bardziej zaawansowanych systemów oświetlenia w samochodach. Przejedziemy się może, jak będą warunki, bo nie bardzo chcę to auto brudzić i moczyć jeszcze teraz. To może jak macie ochotę, to napiszcie w komentarzach, to pokażemy Wam wszystkie takie smaczki właśnie w nowym Maybachu, które dopiero się ujawniają i pokazują w trakcie jazdy. Dzięki, że byliście ze mną w tym odcinku. Dajcie znać, czy się podobał Maybach i do zobaczenia niebawem.